Rodzicu, zanim zaczniesz wprowadzać zasady w Twoim domu, pamiętaj o jednej rzeczy, która może zdecydować o Twoim sukcesie albo o porażce. Zasady wprowadzane bez miłości zostaną odrzucone. Jak stworzyć w domu atmosferę pełną miłości i wsparcia, która będzie sprzyjać wprowadzaniu zasad? My porównujemy to do budowy domu. Fundamentem jest afirmacja uczuć dziecka, dzięki którym ono czuje się zrozumiane. Drugim fundamentem jest bezwarunkowa akceptacja, która powoduje, że dziecko czuje się bezpieczne. Kiedy doceniamy dziecko, wtedy ono dostaje jasny komunikat. To, co robisz, jest ważne dla twoich rodziców. Kiedy w mądry sposób okazujemy im czułość, one wtedy nie tylko wiedzą, ale też czują się kochane. A kiedy spędzamy z nimi czas, wtedy czują się też ważne. Kiedy mamy zbudowane trwałe więzi z dziećmi, wtedy w atmosferze miłości i wsparcia z łatwością możemy przekazać im nasze zasady, nasze wartości czy naszą wiarę. Tego właśnie uczymy na kursie Dom Mocnych Więzi. To jest bezpłatny, internetowy kurs dla rodziców dzieci w każdym wieku. Zapisz się na kurs już dzisiaj. Szczegóły i link do zapisów znajdziesz w opisie do tego filmu.